A new type of light multiple rocket launcher has been developed by NATO. This weapon poses a threat to the security of our nation. The P M C and its shareholders consider this a matter of utmost importance. As part of Team W one, your objectives are: locate the high-mobility artillery rocket system, gather military intelligence on the system, reach the extraction point. Under no circumstances can the involvement of P M C be revealed. In the event of an emergency, the squad commander is authorized to initiate liquidation procedures. Proceed with extreme caution.
Okej, Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Vorax. Gra, która ma wyjść wkrótce, nie ma języka polskiego. No i zobaczymy, słuchajcie. No gra zapowiada się banalnie. Słyszeliście, no muszę zniszczyć rakiety, dostać się i zniszczyć. Natomiast po ekranie ładowania... O, muszę odebrać telefon, czekajcie.
Whiskey one eleven, this is Mission Control. Are you okay? There was an accident. We saw other members of your team eject too. So far we have been unable to reach them. There appears to be a house not far from your location to the north. Just follow the road. Once at the house, wait for further instructions. We need to ascertain if we can still salvage this mission. Remember your tactical helmet. It transmits vital data to us and logs all our communications with you. Review these at any time from the intelligence menu.
Dobra, słuchajcie, dzień pierwszy. Mam iść wzdłuż drogi, tylko w którą stronę? W lewo czy w prawo? A tam coś widzę na drodze. Jest samochód, to warto byłoby się tam udać, słuchajcie. No, kontynuując. Niby prosto mam zniszczyć rakiety, które zagrażają narodowi mojemu, natomiast y, screeny i z gry i ekran ładowania jest mega niepokojący. Jakieś zombie powykręcane. Słuchajcie, to chyba nie będzie takie proste. Ma, ma, aha. Survival to jest, bo na dole mamy paski. Czekajcie, w którą stronę ja mam iść? Pewnie jak znam życie. Pewnie w to. Dobra, pokażę wam trochę gry. To jest chyba horror jakiś. Nie lubię horrorów. Męczy się? Jest zmęczenie? Jest, widzę zmęcz... zmęczenie. Ciekawe, że w tą stronę też gdzieś dojdę. Dobra, ale najpierw przeszukajmy ten samochód, słuchajcie. Co to jest X? Środkowy klawisz myszy. A, jak coś będę miał, a chyba coś mam, tak? Nie, mam tylko Google, dobra.
Tu jest jakaś bateryjka. No zobaczmy, no graficznie nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle. Jest, są rzeczy. O, dobra, będziemy krawcić. Będziemy krawcić. Tu mi coś pokazuje. I need to... H. Czy ja mógłbym zatankować sobie samochód? O, tu jakiś truposz. No dobra. Mogę rozwalić szybę? jeden na dziesięć. Yy. Nie mogę go porąbać. Dobra, mam trochę rzeczy. Dobra, idźmy tą drogą, słuchajcie. Czekajcie, wziąłem, mam sikierę, mam nóż. Mam trochę medkitów. Tu jest jakaś ścieżka w prawo, skręca. No może nie idźmy wzdłuż drogi, bo to będzie pułapka, słuchajcie. Czy zasadzka. A mogę na przykład, nie wiem, rąbać drzewa albo zbierać kwiatki? Drzewo mogę cię wyrąbać? Nie, to, dobra, jakiś... Jakiś tool. O, jest dom, widzę dom. Czekajcie, a ja bym chciał podnieść jakieś drewno. O, udało się. Czyli mam jakiś udźwig czy coś takiego, czekajcie. Mam, to jest udźwig, nie? Chyba tak. No dobra, idźmy. Idźmy, bo tu coś dziwnego jest. Słuchajcie, zobaczcie. I to takie, takie właśnie rzeczy były na screenach, takie jakieś gluty. Czekajcie, tu mamy coś. Tu coś leży. Coś go w ogóle zeżarło. Dobra, podnośmy wszystko. A. Ale nie, ja bym to podniósł, bo ja bym poszedł sobie zatankował wtedy. Czekajcie, zobaczymy, czy się da. E, dlaczego nie możesz podnieść mi? Mm. Ale jakiego space'a nie masz, bo trochę nie rozumiem. E, poczekajcie, bo nie rozumiem trochę, co tu się dzieje. Czy on musi mieć na przykład dwie i inwentor już sam nie zrobi mi na przykład? O to chodzi? O to chodzi. Że człowiek gra w gry, to się domyślił. Jak się kuca? Kontrolem. Nie mogę tego podnieść? Już tego podnieść nie mogę.
Mam jeszcze miejsce? Mam jeszcze, żeby podnieść drugą. No, ta muzyka to nie jest, nie jest. To na pewno się przyda. Tu się coś dziwnego dzieje. Dobra, i wrócimy się do samochodu teraz. Bo jednak wolałbym tam podjechać. Słyszycie te odgłosy? Ej, tu jest godzina. Tu jak się noc zacznie, to pewnie będzie masakra. Na razie to są moje odgłosy tylko. Tu jest... Dobra, tankujecie. Myślałem, że coś widzę. A po co ja to zatankowałem? Może ja tankowałem sobie do karnistra, słuchajcie. Tu możemy iść w różne miejsca. Jak widzicie, tu się różne rzeczy dzieją. Ale dobra, chodźmy. Tu znowu coś leży. Coś zeżarło tych ludzi. Nie wygląda to przyjaźnie. Widzę jakiś domek na drzewie. Rzuci się zaraz coś na mnie. To jest koń, który został całkowicie zeżarty. Zobaczmy, co ten domek na drzewie nam pomoże, powie. O historii tego świata. Tam znowu trup leży. Zaraz będę kończył, bo to też nie chodzi o to. O, mogę podnieść. Tylko że nie mam miejsca już, dobra. Nie chodzi o to, żebym wam tu psuł teraz zabawę z odkrywania tego świata. Ale widzicie, dzieje się. Co to było? O, tu jest jakiś drugi. Jakaś burza. O, tu coś jest. Dobra. Nie wróży to dobrze, ale słuchajcie, warunki atmosferyczne. Co, ja mam jakąś notatkę, nie? Tam była. Mm, mam niby shotguna, ale nie mam shotguna. Widzicie, mogę craftować. Na przykład do bandaża co potrzebuję? E, nie wiem. No to zrzucił? Co się z tym stało?
Dobra, czy tu widzę, że mam ten dom znaleźć? Coś tu będzie? Ale krowy zażarty. To jest wiatr, taki odgłos wydaje, nie? Coś tu jest. Widzicie? Chyba mnie zauważyło. Dobra, chodź tu. Co to jest? Jestem w stanie to zabić? Czy to jest mój game over? A ja on się dziwnie zachowuje. Co to było? To jest wilko człowiek? Co to jest? Nie mogę tego podnieść. To jakaś broń będzie. W tych szafkach, nie? Cokolwiek mi dajcie. Broń. O, o, o. Czyżby? Jest. Co tu się dzieje? Mam broń. Są dwa naboje. Dobra, dojdźmy jeszcze do domu. Tutaj tą ścieżką. Bo te warunki są, powiem wam, że jest klimat. To pewnie będę mógł powiększyć. Co mogę skraftować jeszcze? Zobacz. Okej, tu mam takie rzeczy, które mogę wybrać z koła. Niby mam bandaże. On mnie w ogóle zranił? Trochę mnie zranił. Czekajcie. Bo jest, jest jakieś krwawienie czy coś takiego? Czy na przykład mógłbym go consume? Nie wiem, użyłem go, nie wiem po co. E, to jest do rzucania, puszka zwykła. Chyba nie potrzebuję. Dobra, zobaczmy, co w tym domu na mnie czeka. Pewnie nic przyjemnego. W prawym mierze, dobrze. Czy jakaś awaria była? Wywaliło nas? Coś słyszę. Coś słyszycie? Obudzicie? Coś? Nie wiem, klimat jest. Game saved. Chyba Y odbieram, nie?
We are analyzing the images your helmet sends us. Inspect the house. The drone saw a survivor take refuge inside. Perhaps a soldier. Look for him. He may have useful information on the location of the missile launcher.
O, grubo tu jest. Zobaczcie. To było na skinach.
Hey! Hey, uh, is, is, is someone there? Over here! Oh, who are you?
Dobra.
Are, are you okay? Barricades, ammunition, explosives. Get yourself ready, kid. It's going to get real ugly as soon as the sun goes. I'm, I'm trapped in this door. You, you need to do this on your own. In this place, the walls have eyes. You have to destroy.
Dobra.
The mutations you have seen so far in fauna, flora, even in humans, there may be a link with this creature the sergeant talks about. Our science team is worried that it may morph further into something aggressive. It seems protected by some barrier, but you have to find a way to eliminate it.
Czy mam powiększony? Zobaczcie, jak ładnie. No dobra, zapowiada się ciekawie. Muszę jakąś elektrykę włączyć. A będziemy kończyć, bo to też nie będę wam pokazywał całej gry. Czyli w nocy się zaczną jakieś koszmarki. Ale to też sobie zobaczycie sami. Tam jest jakaś szopka. Pytanie, czy ja mogę to zamknąć jakoś, zabić deskami, czekajcie. Jak na przykład crafting. Fajnie byłoby te drzwi na przykład... Mm. Mogę to zrobić. Jak to zrobić? Tutaj są, dobra. Gwoździe i ten. Czy teraz tak, wood planki. O Jezu, ale to będzie zabawy bezsensownej. No i mam trzydzieści dwa. Teraz tak, mogę podnieść wood planki. Tam mogą mnie też porąbać. Ale to widzicie, ile to będzie zabawy? By to zrobić? Ja muszę tak, wyczyścić cały ekwipunek. Mm. To jest takie lepsze. Żeby mieć dziesięć wood planków. Nie, to słuchajcie, to jakby to zabawa, też sobie sami to ogarniecie. To jest tyle zabawy.
Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tutaj górę. Fajnie na tym kole wszystko działa. Mam też piwnicę. Oczywiście drzwi są wszystkie otwarte. Ze ścian coś wyrasta. To jest wszędzie wszystko otwarte. To jest milion możliwości, żeby wleźć. Pytanie, czy nie lepiej tam na przykład nie zejść do piwnicy? Albo na przykład... Albo na przykład nie wejść do tego, nie? Do tego schronu, co tam widzę przez okno. Dobra, dziwnie to wszystko wygląda. Dobra, będziemy kończyć, słuchajcie. No jest klimat. Jest klimat, można czekać. Bomby. Można się napierniczyć z tymi stworami. Można biegać. Tam jest to, co widziałem. Zobaczmy jeszcze ten schron. Wiem, że to mogę zrobić. Pytanie, czy nie będzie lepiej się tutaj na przykład byłoby skitrać w nocy. Można to jakoś zamknąć? Dobra, to jest zwiedzania, zwiedzania, coś dziwnego się dzieje w tym świecie. I akurat mamy błąd, chciałem kończyć. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę. Ten demon, no, nie jest źle. Widzimy się w kolejnym demonie, słuchajcie. Nara.